Już marzec to miesiąc, w którym obchodzimy Światowy Dzień Wody.
Świętujemy dokładnie 22 marca. Dzień ten ma przypominać nam, że o wodę należy dbać i to codziennie.
Wody nadającej się do picia, mycia czy gotowania jest na świecie bardzo mało.
Pamiętajcie, że bez wody nie ma życia. Potrzebujemy jej nie tylko my, ale także rośliny i zwierzęta.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat wody, koniecznie musicie odwiedzić Hydropolis.
To jedyne w Polsce centrum wiedzy o wodzie.
Na pewno każdy z Was znajdzie tu coś dla siebie. To może być wspaniały czas spędzony z rodziną lub przyjaciółmi z przedszkola.
A teraz udajemy się na zwiedzanie.